Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych. E, deski znikają, znikają, znikają. Używamy sprzęt od Boscha, który kiedyś tam pokazywaliśmy. To jest na baterię. Fajnie działa. Paweł tutaj to obsługuje, więc więcej może powiedzieć. Ale robimy deski na sufit do pokoju. Jest ich siedem i to jest wszystko, co dzisiaj zrobimy. Bo tam już cztery wiszą na ścianie, zaraz pokażę. A jeszcze...
Na suficie cztery wiszą. Na ścianie wiszą wszystko.
Tak, a co ja powiedziałem? Bo powiedziałem ściana znowu, Boże, znowu coś mieszam. No, także tutaj na dole mamy centrum operacyjne. Szlifowanko, oczyszczanko, cięcie. Paweł tnie to pod kątem. Z jednej strony proste, a drugiej tam, żeby pod ten skos było dopasowanie.
<laughs> Który i tak
Co prawda zrobiliśmy myka i tam trzy centymetry uciekło, no ale będziemy mieć pomysł na to. Ja może pokażę.
dom.
No, <laughs> trzeba mówić to, co się dzieje. No i machnęliśmy się o no jakieś dwa i pół centymetra. Jest niestety dziura. Ale albo jakaś listewka wykończeniowa, już stwierdziliśmy, że tak zostawimy. Te dechy są dość, dość drogie i no szkoda ich, ich raczej ich nie wykorzystamy, więc musi tak zostać. Ale to ładnie obrobimy, potem wam pokażę jak, więc e, będzie to skorygowane.
Woodchink. Skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu balej detale kropka pl łamane na Woodchink.
E, no i robimy jeszcze siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Bo na to już będziemy wycinać owal y, pod rekuperację, więc, y, więc dotąd dzisiaj dojdziemy i musimy uciekać, bo już jest też sobota i, i generalnie trzeba zregenerować siły. Także fajnie to wszystko zaczyna y, wyglądać. Tu już drugi raz Wasyl w większości już też pozaciągał uniflotem, potem jeszcze gładzią. Szlifowanie wszystkiego, jak już będziemy mieć też dół zaciągnięty. Więc no dzieje się, dzieje się. Jak już są więcej rąk do pomocy, to się dzieje. Widać, to sobie wszystko ładnie dosycha. Zobaczymy, na ile nam starczy dużej deski, bo tej szerokiej dechy na pióropust na pewno starczy tutaj na to pomieszczenie, na pewno tu starczy. I wydaje nam się, że jeszcze na jeden pokój, ale, ale to zobaczymy. Pokój albo łazienka, tu jeszcze się bijemy z myślami, gdzie to najlepiej dać.
Te zacieki musimy też usuwać, yy, bo nie wiem, czy tu widać na tej farbie. Widać je po prostu, one się nie zamalowują, wygląda to niefajnie, więc
A tych zacieków mamy
trochę jest. I one są w większości z czasu, kiedy dom stał ze stropem i to wtedy zaciekało wtedy. I potem jeszcze z więźbą dachową też stało i ciekło po e, z tymi, tym ciekło z tych płyt sztejko, ten, ta, tym to co oni tam, nie wiem, ta celuloza, czy jak oni, jak te cukry, no i to te cukry niestety jak pozacinały, to no, one są takie, no ale to jest do usunięcia, tylko no nie, nie można tego zostawić, bo jest właśnie problem.
z konstrukcją dachu. Za wolno robiliśmy to. A, cukr, cukier.
Jaka produkcja, ja tutaj robię, ty mi w trakcie ten szlifowania mierzysz. Wygląda, jakbyśmy się znowu śpieszyli, nie chcę ci nic mówić. Paweł wytycza miejsce wkrętów, bo robimy otwory, nawiercamy potem, żeby można było je zaślepić. Pokaż to urządzonko do kamery.
To nie jest urządzonko, tylko to jest końcówka.
No końcówka. No, weź zrób. <laughs> No weź zrób tam w drewnie. I tak, żeby się schowało i na taką głębokość robimy wszystkie. Profesjonalne oświetlenie roboty, budowy. <laughs> Żarówka wisząca na kablu. Przewodzie.
Masz?
No. Dobijak nasz profesjonalny. Muszę was ściągnąć. Upewniamy się, jak tam z przewodami w tych szczelinach. Tu już nie będziemy mogli kręcić tej dechy środkiem. Tutaj jeszcze jest tak, że nie wiem, czy tam widać w tych ciemnościach, izolację upychamy tutaj e, od ściany, od, od pokoju e, flexa i tak samo tutaj wzdłuż upchaliśmy e, w tych przestrzeniach, od tych tutaj, żeby się wygłuszyć jeszcze lepiej od między pomieszczeniami.
Żeby się wygłuszyć.
No ale ilość tych e, dziur potem stanowi o tym, ile głosów przenika.
No i tak.
Ale to ładnie wygląda.
I tak działamy sobie dalej. No, ta dziura jest tutaj dość zauważalna. A tutaj. Ale mówię, no pokażemy, my się z nią
Ale ona jest tak głęboko, że to generalnie no i też
my się z nią uporamy. Pokażemy wam co i jak. No, także tak i lecimy dalej. Już dalej nie będę nagrywał eee, dzisiejszej roboty. Potem, potem nagram resztę.
do poniedziałku.
My to tak udani jesteśmy nad tymi wszystkimi lampkami.
Mm, no.
Będziemy syfimy jak potem ten pył.
Będzie w kartonach.
Ta.
No ale to będzie trzeba przeto...
Oj, za dużo, za dużo, za dużo. E, mamy już prawie koniec tutaj. Wycięty jest otwór pod e, rekuperację. Pod teraz ostatnią lampę i już komin i potem dwie proste. I tak naprawdę mamy tutaj... E, aha, i ta końcóweczka jeszcze taka mała będzie.
And the suffits are done.
I to będzie don zrobione, więc tak to wygląda. I przedpokój. Doszliśmy tylko do... Chcieliśmy zrobić już wczoraj wszystko, ale <laughs> doszliśmy tylko tutaj do, do samej góry. No ale już to też jakoś tam zaczyna wyglądać. Tu tak samo żadnej listwy nie będzie, będziemy to tylko to maskować. Tu trochę nam wyszło za krótko od samego początku, więc będzie trzeba coś pokombinować, ale, ale wygląda, że jest ok.
Widzicie, to specjalnie tak zrobiłem.
No.
O, czekaj, ale do ciebie jeszcze. Jeszcze, jeszcze, idzie, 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 idzie.
Sufit, nie wiem jak kto z was ogląda tam regularnie, to wie, że jakieś tam plany były, żeby tu może jakoś regips kręcić do tych desek, ale to oczywiście był bardzo zły pomysł. Kręcenie desek do yy, regipsu do, do takich belek drewnianych. No bo po prostu by to oczywiście e, wkręty pewnie właziły, by pękało i tak dalej. Więc yy, robimy konstrukcję dodatkową jeszcze belek tutaj po długości i tak deski będziemy kręcić tutaj w tej, w tej linii. Dojdziemy sobie do klapy, a czy będziemy klapę jeszcze jakoś oblepiać potem imitacją deski, cokolwiek robić z tym, to zobaczymy. Na pewno dojedziemy deskami, to tak zostawimy, a to może dorobimy, jak zobaczymy, czy to będzie potrzebne, czy to może będzie dobrze wyglądać w ten sposób. Pewnie ładniej byłoby na równo, ale, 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 ale czy to będzie jakoś przeszkadzać wizualnie, zobaczymy jeszcze. I najwyżej się po prostu to podorabia.
Sufit też już jest pokręcony. Tu oczywiście można byłoby rozbijać te światła, inaczej to będzie grzejnik. Tu te światła można było inaczej rozbijać, ale to był problem, żeby to wszystko w jednej linii było, a z kolei żeby się było miejsce pod lampę, więc już tak stwierdziliśmy, że tak będziemy robić, tak, tak zrobimy już tak, tak na tamtym etapie rekuperacji akurat, czy instalacji. Ale można było tą rekuperację jakoś tu cofnąć. I finalnie będziemy tak, że będziemy deski kłaść tu szesnastki, tak? One mają szesnaście czy ile? czternaście.
trzynaście i pół widocznego.
Tu są te szerokie. Dalej te jednak mieliśmy stary ten preparat na siniznę i on zostawił plamy, ale one są do zeszlifowania. Eee, I żeby jeszcze nie uprzedzać tutaj, co się wydarzyło, <laughs> ale fajne się dzieją rzeczy, bo to już coraz bliżej. Taką mamy deseczkę na piórowpust. Ona została jeszcze z budynku, z podbitki. I mamy tej podbitki na łazienkę, na pokój i garderobę. A tu pójdzie duża decha i chłopaki jeszcze jak przyjadą stawiać budynek gospodarczy za chwilę w szkielecie, za dwa tygodnie, to przywiozą, dowiozą nam tej grubej dechy, bo jej brakuje nam pięć. I też ten pokój w biuro będzie właśnie zrobiony w tej desce, tak jak tutaj. Po zagruntowaniu uszczelniaczem wszystko objedziemy, te wszystkie szparki.
Woodchink. Skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu balej detale kropka pl łamane na Woodchink.
Tu jest taki jeden mały myk zrobiony. To się odkręca, dlatego jest ta przerwa, którą też możemy zamaskować. Tu będzie grzejnik, tam będą dwie lampki i prawdopodobnie to nam zostanie tak. Też obrobimy ładnie tylko to dookoła, żeby nie było tej szpary. I raczej to tak zostanie, nie będziemy obciążać tych, tej, tych, tej klapy, żeby ona nie, nie ważyła nie wiadomo ile. No i tak, no dzisiaj właśnie zakręciliśmy cały tutaj yy, przedpokój górny, klatkę schodową. Tam jeszcze...
Księżyc się świeci, można by.
O, zaraz się no. Tam na dole jest jeszcze deska do przykręcenia, ale to tam musimy wy, tą taśmę sztejko zaślepić, taśmę L E D przymocować, podpiąć, więc ona jest przygotowana, gdzieś sobie stoi. Tam na dole chyba, nie? Paweł, ta deska jest, czeka na, na sam dół. O, Paweł tutaj to bawi się światłem. Ale to w nocy będzie fajnie wyglądać. Kolorowe wygląda tandetnie. <laughs> Bardzo tandetnie.
Ale pomarańczowy, księżyc żółty.
O, ale niebieski całkiem, całkiem. Tylko to też jeszcze pomalujemy na jakiś inny kolor. Ja uważam, że to powinno być trochę dużo jaśniejsze. <clears throat> Tak jak to księżyc. Także tu pomieszczenia, tu też deską polecimy. I wszędzie deska będzie lecieć właśnie tak. To dość fajnie wygląda. Tu jest poziomie, bo to jest kontynuacja z parteru te bale, żeby nie odwracać. Ale tutaj jest już właśnie się to ładnie nam prawie że zgrywa. No niestety deski nie są idealnie też równe, jedna też już nie zawsze wszystkie tak samo wchodzą.
E, bo zaczęliśmy właśnie równiutko, a to potem zaczęło się gdzieś tutaj uciekać, ale tam wy-, wybrnęliśmy i troszkę to porozsuwaliśmy i, i tutaj też wszystko jest ładnie e, na zero. Więc no coraz bliżej, coraz bliżej końca też naszego projektu. I tu też dechy pójdą, tylko te już te wąskie, pójdą właśnie w ten sposób pasami. Nie będziemy już wtedy konstrukcji dobudowywać, tylko będziemy właśnie już się kręcić do tego. Myślimy jeszcze, jak tą deskę montować. Są takie klipsy, żeby złapać to za tutaj ten, ten felc, wpust, ale to na taką szeroką deskę to jest trochę za, uważam, za mało. Mało bezpieczne uważam. Chociaż ona tutaj będzie stała jeszcze tydzień czasu w domu. Jest bardzo sucha dotykowo, ale jeszcze się coś może rozsychać i boję się, że jak nie zastosujemy e, wkrętów, to, to, to się może gdzieś tam porozjeżdżać. Albo gdzieś jakoś punktowo, jak to i Wasyl nam podpowiada, żeby też może połapać, nie wiem. A jak zacznie to gdzieś wisieć, odpadać, to też nie chcę się potem nagle łapać za, za robotę i tylko zrobić teraz porządnie. Może wkręcimy to po prostu i klipsem, i wkrętem jednym z taką małą główką. Są takie wkręty chyba tarasowe, one się nazywają. One mają małą główkę i może nimi to zrobimy. Nie wiem, jeszcze, jeszcze myślimy, jak to złapać najlepiej. No ale to wygląda już, już, już dość fajnie. No a na dole to yy, Wasyl dalej zaciąga te yy, gipsy na suficie, ale to może jutro pokażę. Dzisiaj poszliśmy patentem, zrobiliśmy sobie szesnaście takich dech. Eee, trochę oszukaliśmy temat, daliśmy tu centymetrową szparę, którą oczywiście uszczelniaczem będziemy obrabiać, bo wyjdzie nam centymetr też według obliczeń z tej strony. Więc docinanie dwucentymetrowego kawałka z takiej, z takiej grubej dechy to nie ma sensu. No i przygotowaliśmy sobie szesnaście dech, one są już ponawiercane. Te wnęki, które będziemy też kołkować pod wkręty i lecimy z tematem. Eee, tak. Kończymy ścianę, skos. Sufit został. I taki patencik mieliśmy, żeby dobić ostatnią deskę.
Patencik.
Klinami. Trochę ściana oczywiście będzie porysowana. No ale to jest do załatania, a tak to nie mieliśmy jak tego wbić, bo decha krzywa trochę.
Wszystkie dechy krzywe.
<laughs> No one są bardzo mało krzywe. Jak na takie grube i takie wielkie wymiary to jest bardzo dobre parametry. Także to fajnie zadziałało. Gęsto, żeby jak najmniej było, jak najwięcej punktów do bicia po, po kolei i fajnie podochodziło. Jesteśmy w trakcie jeszcze montowania. Już nam się nie chce tam robić podbitki dzisiaj tej deski i montujemy roletę od Fakro, ale tym razem ręczną. To ona jest zacieniająca od słońca.
I ona jest prosta. Na dwa wkręty się wkręca tu, tam pod uszczelkę i tak naprawdę tu dwa haczyki i patyczkiem się to zapina, zapina o okno i ona wtedy o, maskuje od słońca, w sensie nie, nie pozwala, żeby to słońce nagrzewało tak bardzo e, tutaj poddasze. I z tego co widzieliśmy, to też jest tak, o, e, to taki w ogóle pałącz, pają, pałączek mamy z tamtego okna, e, na tamtym oknie, na tej markizie automatycznej. Ona była całkiem inaczej montowana. Ona ma te takie stałe prowadnice, szyny. E, teraz jej nie zademonstruję, bo mm, musiałbym prąd tutaj doprowadzić. E, to tutaj właśnie od niej był ten pałączek taki, że można było sobie przytrzymać okno, e, tak żeby ono nie przeszkadzało w trakcie, e, w trakcie montażu, więc tutaj właśnie ten pałączek jest zastosowany. Tu jest taka blokada od spodu, e, że w ogóle można do mycia sobie wtedy okno tam zablokować i je tutaj umyć. E, to też jest dość fajne. Paweł montuje tam dwa haki jeszcze. I, i tak naprawdę tyle. Tu jest tylko pałączek taki do, do zasuwania, który jest gdzieś odłożony. I to już będzie też zamontowane, nie będzie się walać nam tu pod nogami niepotrzebnie. O, taki pałączek metalowy, który się po prostu patyczkiem zasuwa. Tu będzie na tyle problematyczne, że to jest klatka schodowa, ale tak naprawdę tą, tą markizę to będziemy zasuwać pewnie w maju, zostawiać do września i we wrześniu już ściągać. Więc na to najgorsze ciepło to będzie to robione. A tak to tu będzie taka drabinka do wejścia z kwiatami, ale jednocześnie też, żeby do okna można było dojść. I otwórz i zwinię.
Mogę za...
Także po, nie wiem, dziesięć minut nawet nie, mamy to zainstalowane. To tak to działa. Wtedy tym pałączkiem się to zahacza i to się zwija. Producent zaleca, żeby na zimę to było zwinięte. Zresztą warto to ciepło zimą też wpuszczać przez okno. I tyle. No są jedynie co, bo takie haki tutaj są. To samo chyba te markizy prawdopodobnie będą zastosowane na tych oknach, bo też są takie właśnie, e, które to ciepło, ciepło, to słońce będą odbijać, więc chyba tak też może zrobimy. No i co? I do, dobrnęliśmy, tyle mamy deski. Potrzebujemy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem takich kawałków, czyli siedem po dwa metry, tak Paweł? czternaście metrów bieżących dechy i to przyjedzie z gospodarczym. I wtedy dokończymy to. A tak to tą cienką deską, cieńszą przez czternastką zrobimy te dwa pomieszczenia i garderobę. I to będzie tyle. Także fajnie, że tyle starczyło. I to dorobimy z tego, co zostanie z gospodarczego. A tutaj Wasyl już nam porobił, pozaciągał wszystko na gładko. Tam będzie listwa maskująca, więc nawet tego nie ruszał, bo tutaj osiadanie. Tu nam narożnikiem to wyciągnął i tu przyjdzie sobie uszczelniacz jako zapchanie tej, tej szpary.
Na płycie. A tak, tak jak widzicie, sufit jest zaciągnięty już. W ogóle to wszystko na dole jest pozaciągane uniflotem już na dwa razy, więc w poniedziałek Wasyl będzie robił ee, gładź jeszcze będzie tu naciągał, też dwa razy. Także tu jeszcze mamy, Wasyl nam też ten sufit pomoże wyciągnąć, yy, stelaż zrobić, płyty poprzykręcać i też to, żeby to za jednym zamachem z gipsów, z tych pyłów, kurzów wszystkich wyjść. I tu tak samo też będzie to samo robił. Tutaj zaciąga. Oj, włączyła się lampa niestety. No to już zaczynamy jechać teraz. Yy, włączy, zaciąga tylko tu, gdzie, nie, gdzie będzie farba. Bo na, niebie, na zielonych płytach będzie farba. Też powinniśmy zielone oczywiście tu też stosować. No ale nie zastosowaliśmy, ale myślę, że też się świat nie zawali. To też to będzie funkcjonować. I co? I tak to, tak to wygląda. Pełno pyłu syfu, ale no mówię, z syfu będziemy wychodzić z pyłu, jak przeszlifujemy ściany e, tam, gdzie gipsy są pozaciągane i e, tu, gdzie jest drewno, to też poprzeszlifujemy, przeczyś, po, poczyścimy, e, tak żeby wyjść z tych kurzy. Wyciągniemy wtedy kurze wszystkie z domu i, i zaczniemy działać już bez kurzu.
Jeżeli tu jesteś, zapewne podoba Ci się nasz projekt. Wesprzyj nasze starania, zostawiając łapkę w górę przy tym filmie czy komentarz. Po zakończeniu poszczególnych etapów budowy zrobię dla Was odcinek z odpowiedziami na Wasze pytania właśnie z komentarzy. Nie zapomnij także zasubskrybować nasz kanał. Z góry dzięki! Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych.